Yeah, keep on greeding, skurwysyny. Od półtora roku nikogo tu na widoku, tylko dźwięki hip-hopu w szopie i na czyjmym domu. Znowu mnie to gówno postawiło do pionu, ale wiem, że nie na długo, bo i tak zaraz wrócę do poziomu. Na moim pokładzie dziura, pływam po wściekłym morzu, nie chcę poznać jego dna. Złe nawyki w D N A. Jak, jak to szybko zapierdala, niedawno byłem dzieciakiem, wtedy nie był jeszcze ważny dla mnie ten jebany papier. Adi unikatowy typek na trapie.
Śpi jeden.
Oh, czuję, że sporo siana się nachapie. Oh, mam wyjebane w kurwę flow.
Dobra.
Oh, oh, znowu tu wyczuwam w powietrzu sianko. Jak, jak to szybko zapierdala, niedawno byłem dzieciakiem, wtedy nie był jeszcze ważny dla mnie ten jebany papier. Adi unikatowy typek na trapie. Oh, czuję, że sporo siana się nachapie. Oh, mam wyjebane w kurwę flow.
Nie, co ty gadasz, że tak wyszedł?
Oh, oh, na twoje zdanie mam wyjebane.
Jeden.
Fuck off, get lost.
Tak.
Ona łasa jest na kasę, ona łasa jest na sos. Ja mam duszę artysty, to to właśnie dlatego jestem w kurwę naiwny.
Dwa. Kurwa jebana, pierdolona, stara.
Mam na gardle kurwa brzytwy, dlatego nie czuję się tutaj pewnie.
Trzy.
Na ręce mam wydziabane czarnym tuszem jebane serce, ono puste jest w środku, tak samo jak w moim ciele.
Cztery.
Adi unikatowy typek na trapie. Oh, czuję, że sporo siana się nachapie. Oh, mam wyjebane w kurwę flow.
Gdzie?
Oh, oh, znowu tu wyczuwam w powietrzu sianko.
Musi być genista.
Jak, jak to szybko zapierdala, niedawno byłem dzieciakiem, wtedy nie był jeszcze ważny dla mnie ten jebany papier. Adi unikatowy typek na trapie. Oh, czuję, że sporo siana się nachapie. Shader, keep on greeding, skurwysyny.
A, nice. Ciota mnie zabija.
Jeszcze. Dwóch jeszcze.
Laboratorium. O sorry, odjebałem się, ale gotowy.